<clears throat> Hej wam, tu Szurien. I witam was w pierwszym odcinku z gry Spore. Spore, jakby ktoś nie wiedział, jest to gra o, że tak powiem, no w sumie jest to gra o planetach i tworzy się własnego kosmitę i tak dalej. Dlaczego nagrywam ze Spore? Prosił mnie o to jeden z moich najnowszych widzów, a mianowicie, mam nadzieję, że dobrze wymówię nick, Raczek 2001. I tak. No. Będziemy grać sobie w Spore. Pierwszym krokiem jest wybranie sobie planety. Ta jest dosyć fajna, ale myślę, że weźmiemy tą. Tak. I tak. Zaczynamy od fazy komórki, czyli gramy taką komóreczką i po prostu rozwijamy go. Znaczy rozwijamy. Po prostu on, wiecie, mądrzeje i tak dalej. Ewolucja po prostu czasowa, nie? Więc tak, my weźmiemy chyba mięsożercę, ale nie będzie taki... Zagramy na normalnym, żeby nie było. Nazwij swoją planetę. Będzie to Sporowice. Tak, Sporowice. I tak, i teraz nie będę wam przeszkadzał, tu będzie filmik. Tak, a więc grę rozpoczynamy jako taka dziwna... Taka dziwna komóreczka, taka przeźroczysta, jeżeli ktoś ma dobrą grafikę. O i tak, i jemy mięso. Sterujemy w tej chwili myszką, później będzie faza stwora trochę trudniejsza. I uważamy na te gówniuszko. A nie, chwila, to nie na te trzeba jeszcze uważać. Tak, jedząc... Ja tu nic nie klikam jak jem, ja po prostu pod Podchodzę do tego i on sam to łyka. I jedząc po prostu zdobywamy punkty DNA, czyli pieniążki. I poziom, nie wiem, pasek ewolucji po prostu, nie? I możemy też atakować po prostu też podpływając takie oto stworki, też o wiele innych. Na przykład jeszcze są stwory wielkie, o takie jak to coś. I w tym momencie próbujemy uciec. Kurczę, no musieli przyjechać w tej oto chwili. Tak, bo mam tutaj teraz przyjechał mój kuzyn. Tutaj gdzieś leży takie coś. O właśnie taka karta. Spróbuję, dopłynę, spróbuję, spróbuję, dopłynę, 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 dopłynę. Jest. I teraz pauzuję grę i widzimy się po krótkiej przerwie. Cześć! Dobra, jestem już ponownie po krótkiej przerwie i już nie jestem sam, jest ze mną dziś jeszcze od tej pory.
Siema.
Ale kto?
Rockman.
Kosiarz. No i lecimy zbierać grzyby, znaczy nie grzyby, <laughs> tylko kuleczki mięsne. Chodź tu grzybie, znaczy komórko i stąd komórko. Aha, nie pokazywałam wam jeszcze tego. Tak, wezwałam teraz samicę albo samca. Nigdy nie wiadomo, co to jest. Kurka wodna! No bo to my tu w tej grze składamy jajko, płyńże szmatole. No i wiecie, no i nie wiadomo nigdy z kim jesteśmy, nie? No płyń, płynę, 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 malutka, płynę. Albo malutki. Chodzi o to, że nie przeszkadzam w scence, no wiecie jakiej. No i widzicie, składamy ikrę, bądź jajko, jak to woli. Aha, i tak, on teraz w tym momencie ma przeprosić ludzi.
I'm so sorry.
Grzyb. To znaczy... Kurczę, nie to chciałam zrobić. Znam taki trik, w którym to jest chyba tak i teraz zmniejszamy. Nie, to jednak nie jest tak. Ale dobra, będziemy mieli kolce tutaj. Nie. Tu? Nie. Przydamy oczy przede wszystkim. I damy te grzybiątko. Zagrzybiałe. Tak, kolce będziemy mieli tutaj. I przemalujemy naszą komórkę. Kosiarz! Może zielona? Zielona fajna, nie? Kosiarz.
No.
O, taka słodziutka, nie? Taki... Nieważne, wygląda jak żygi.
No.
<laughs> Neonówka. Dobra, chociaż. Dobra, będziemy takim mułem.
No co, odblaskowy to...
Sam jesteś odblask. Będziemy <laughs> mieli taki pasek na dupie, jak skunks. Tylko ciekaw jestem, czy ten pasek mogę sobie zmienić jego kolor. Nie, chyba nie mogę. Znam pewną osobę, która bardzo zna się na Spore. O, tak, będziemy gepardzią komórką. O. No i nazwiemy swój gatunek. Masz pomysł? Wiem. G, Ż, Y, B, O, L, E. Tak.
Tak.
Nie, grzybole. Zapisujemy grzyboli i tak wygląda nasz maluszek. No i dobrze, takie już takie małe, tak jesteśmy grzybolem, <laughs> już takie małe stworzonka, jak wcześniej widzieliście, o tu nie wiem, czego widzicie, zaraz go wam pokażę. Podpłynę, a jeżeli uciekł, nie, nie uciekł. O, to jest to samo, co kiedyś było takie duże, takie w naszej wielkości. Teraz jest takie malutkie, ponieważ my urośliśmy. No i ten. Mniej więcej jest też coś takiego, że już nie musimy ich gryźć, znaczy już nie musimy ich atakować, tylko je po prostu od razu przegryziemy, tak połkniemy, że tak powiem. A ten grzyb niech odpłynie od naszego grzybola. O tak, o tak, o ale burżuazja, jesteśmy duzi jak stado pedałów. O nie, tych nie lubię, tych nie. A nie, czekajcie, w sumie musimy ich zabić, bo oni nam dadzą taką nową paszczę, którą ja oczywiście chcę zdobyć, ponieważ jest ona dla mnie kurka wodna. Dobra, czyli od nich tej paszczy nie zdobędziemy i tego grzybka trzeba będzie się pozbyć. Tam widzimy już w tle takie duże, olbrzymiaste grzyby. Nie wiem, czemu ja mówię grzyby. Po prostu ostatnimi czasy jestem grzybem. Co? Kurczę, po prostu ostatnimi czasy nadużyłam słowa grzyb. Na przyrodzie mamy temat o grzybach i nasza nauczycielka ma na nazwisko Grzyb. Fajnie, nie? Po prostu grzyby na tym świecie są grzybowe. Odpłyń, grzybie!
A kysz, szatanie.
No co za grzyby, no! Grzyby mnie biją!
A kysz.
Mamo, grzyby mnie biją!
A kysz, szatanie.
Sam jesteś szatan, szatanie z szóst... Nie, z której ty? A, druga gimnazjum. Szatan z drugiej <laughs> gimnazjum. Bo ho, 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 ho. Chodź tu, grzybie, zjem cię, grzyb. Ty grzybie wredny, grzybie, grzyb, grzyb, grzyb. Nie, nie, nie.
Reanimacja.
To on mi zaraz robi reanimę. No co za grzyb połknął mnie?
Ludzie, tak żeby nie było, tu nic nie było, tutaj nic nie nastąpiło, wbrew pozorom tutaj nic mnie nie zjadło, ja cały czas byłem, jestem i będę żywy. Tak. Tak.
Wszystkie prawa zastrzeżone. <laughs>
Co? Pogrzybiałeś? Ała, no nie, grzyby mnie biją. A nie, czekajcie, ja tego grzyba uderzyłem. Grzyb, grzyb, chodź tu grzybie, chodź, chodź grzybku. Chodź grzybku, chodź, chodź. Chodź, wiem, że lubisz te grzybki, tak? Wiem, że ty lubisz grzybki, chodź. Połkniemy cię grzybie, połkniemy cię w całości. Połkniemy cię grzybie, połkniemy cię w całości. Tak, i teraz to, co było dla nas niegdyś olbrzymie, teraz jest dla nas malutkie. Chciałam powiedzieć co innego, ale nie na wizji. Tak więc nasz kosiarz się coś nie odzywa i ma dziwny nick. Wymyślił na poczekaniu, ale nie wincie go za to. Ten grzyb dopiero co przyszedł i grzybola będzie udawał. O, ten ma nitro w dupie, znaczy ten ma odwłok, który dodaje nam speeda i ja go będę musiał zabić, chociaż to nie będzie wcale łatwe. Muszę zdobyć jego odwłok. Będziemy w tym momencie jedli jednocześnie mięso, jak to się nazywa? Roślinki, o.
No.
Grzybole.
Ale mi się podoba.
No jest słodki taki grzybek taki. No grzybku, wykluwaj się szybko, bo nie mamy zbyt dużo czasu chyba. Zresztą nie wiem. Tak, i teraz podpływamy bokiem do tych dużych ziarenek i po prostu je łykamy. Jesteśmy teraz wszystko żarni mniej więcej. Kurczę. O tak, teraz już połykamy te większe rzeczy. I teraz już możemy... O, ten ma truciznę w dupie. Dawaj, chodź tu, chodź tu, trucizniaku. Jego trzeba się łatwo pozbyć. Chwila, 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 jego mogę upolować. Jego, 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 jego. Tak, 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 zdobądź kartę. Yeah! Ty grzybie! Dobrze, grzybie, chodź tu, wracaj, no, no grzybku, nie bój się. Grzybku, uciekaj, grzybku, uciekaj, grzybku, uciekaj, grzybku, uciekaj. Nie mogę wpłynąć w ten jego odwłoczek, bo mnie zjedzą grzybole. No między młotem a kowadłem, kurczę blade. No grzybol! No, zjadł mnie. Podjemy sobie. No nie, no znowu ten grzyb. No wynoś się, grzybie, ty głupi ty. Głupi, głupi, jaki głupi jesteś. Ten ma speeda w dupie. A ty się nie bój, bo ja nie chcę ciebie, tylko chcę tego, co on go zjadł.
Co ty mnie chcesz dziubać? Ty, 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 ty. Za chwilę. Nagrywam. No jeny! Drzwi, mamo, zamknij. Fail. Kosiarz, zamknij drzwi. Dziękuję. Trzeba upolować tego grzybka, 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 grzybka upolować. No zabicie tego grzyba, zabicie, zabicie, zabicie. Chodź tu, grzybku, chodź tu. Zabiło go! Tego maluszka on zabił. Zabity, zabity, zabity. Yeah, będziemy mieli trutkę na szczury. Podjemy sobie, bo widzę, że nas otruł trochę dziad. Teraz tak, uzbieramy trochę punktów, bo chcę kupić dwie rzeczy. Tego rzęsiaka, co ten głupek ma. I to, co przed chwilą zdobyłem. Trutkę na szczury, jak ja to nazywam. Tu póki możemy go zjeść. Dobra, mamy 10, to nam na pewno nie wystarczy, więc płyniemy dalej. Chociaż nie, wiecie co? Ja to wezmę. Uda mi się pewnie kupić trutkę i wtedy będę mógł otruwać tych, co są za mną. Zamknąłeś drzwi?
No.
To dobrze. Nie, brakuje mi jeszcze 15. No więc wychodzimy. No jeszcze 5, no, sorry, nie 15, tylko 5. Mam 10. Ale w sumie tam był korzeń taki. Mogę korzeń sobie połknąć. O ile nie odpłynie. Gonijmy, gonijmy korzeń, gonijmy, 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 gonijmy. Ty grzybie! Ała, no co za... A, no tak, bo te grzyby otruwają. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie! Między młotem a kowadłem po raz kolejny! Wypłyń, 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 wypłyń! Teraz by się trutka przydała. Nie! Wypłyń, wypłyń, wypłyń! Yeah, on się uwziął na tamtego. Dobra, chociaż to nie. O ty grzybie jeden! On miał dwa...
O kurde.
Mhm, już nie ma. No wypłyń!
To jest naprawdę jakieś.
Pewnie przez to, że gramy na normalnym. Jeszcze nigdy nie miałam takich doświadczeń. Nawet na trudnym. Uwierzcie mi, dzieci. Znaczy ludzie. Znaczy, no wiecie, grzyby. Jak was nazwę grzybami, to nie moja wina, tylko tych grzybów, co mnie nauczyli słowa grzyb. Czyli grzybów. Tak naprawdę. No chodź do grzybku. Grzyb! Grzyb bije grzyba, grzyb bije grzyba, grzyb bije grzyba.
No weźcie, co za idioci! Muszą podpływać, nie muszą. Po prostu bez tego nie przeżyją. Ja mamy nitro, więc już wszystko do szczęścia, co potrzebowało nam. Co potrzebowaliśmy do szczęścia, to już mamy. Czyli 15, 16, czyli zew godowy.
Aleluja.
Halleluja! O, prądzik jeszcze. To prądzika też zdobędziemy. Ale trutkę sobie damy. Popłyniemy za prądzikiem i nie będzie. Otrujemy go.
Nie będzie się.
Więc tak, nitro kosztuje 25, to kosztuje 15. Nie wiem, czy wezmę trutkę. Damy sobie tak. No jak odwłok wiem. Chwila, nie, damy sobie tak. To damy tak i to damy tu i to damy tak. Nie, bardziej tak. I lecimy. Myślę, że ten odcinek będzie poświęcony całej fazie stwora, znaczy komórki, a ty grzybie... No właśnie, nie podpływaj. Nawet nie próbuj. O, elektryki, ich nie znoszę, bo one ciskają prądem bez potrzeby. Trzeba poczekać, aż się wyładują na kimś. Światełka, one nam dają światła.
Fuck.
No szkórka! No więc trutka się przydaje, bo zjadam tych, co są z tyłu za mną. Przy okazji potrafię otruć też kilku grzybków. Ty grzybie, truj się. Jedz tą trutkę. I problem, bo potrzebuję teraz prądzika. I problem, bo mamy giganta. Tak, jakby coś, to w fazie komórki, to w fazie stwora się niestety nie uwolnimy od giganta jeszcze, bo będą epickie stwory. Chyba pamiętasz chaos jednego z nich.
No pamiętam.
No, ten co grzyb zjadł mnie i moich kumpli.
Niebieski.
No, taki kurczak wielki. A nie, to jest mój, czekaj. I wypływamy. Dużo nam nie zostało, więc chyba poświęcę to. Spokojnie, grzybki, spokojnie, spokojnie. No spokojnie, grzybie jeden. No widzicie też, trutka trochę podje tego grzyba tam z tyłu za mną. Przy okazji może się od niego uwolnię, bo może go zabiję, nie? Miejmy nadzieję. Tu, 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 tu. Nie, nie uwolni się. Kurczę, który to już dead?
Nie wiem, się.
28.
Ale
Spokojnie, elektryku.
Ja was nie chcę po żadnym pozorem zjeść.
Jemy elektryki, mówię te świetliki.
Czemu?
No mają te... Taki odwłok, nie? Takie świecące świetliki, a świetliki też takie mają.
Taką dupę.
Świecące.
O fucking bitches.
O kurde.
Spróbuję go zjeść, tylko że tam, gdzie on nie ma kolców, oczywiście skończy się to dla mnie źle.
Żeby sobie takiego zrobić.
My dla niektórych już jesteśmy wielcy. Dajmy na to dlatego. Widzisz, jak przede mną spieprza. Dawaj, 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 dawaj!
<laughs>
Chodź na fajta, chodź na fajta, chodź na fajta. Co ty? Ej, chłopcze, rodzice cię nie uczyli, żeby się nie bawić prądem? O matko, otrułem go. Przepraszam! O, zjadłem go. Nie było mowy o niczym. Chwila, czego my nie mamy? Czego my nie mamy? Przede wszystkim nie mamy 15 punkcików życia, nie? Potrzebujemy 15 punktów DNA. O, ale duży, ale duży, ale duży. Mogę go ukuć? Chodź tu, ugryzę cię za odwłok. No poczekaj, skończę tylko.
Poczekaj chwilę. Poczekaj chwilę. Poczekaj chwilę. Idź mi po tą patelnię. W tej
Hej wam, przepraszam za to cięcie nagłe, ale musiałam wyjść. Oczywiście, jak zawsze. Z tych meteorytów wychodzą takie małe pizderyki. I właśnie ich nienawidzę, bo właśnie jak się uczepi, to nic nie pomoże. Tych dużych też nie znoszę. No zawsze można je otruć, tylko że trzeba być dużym. Bo o co się dzieje, kiedy nie jesteś duży? Ale przynajmniej nie padłem na hita jak frajer. O matko, tylko nie przy tym gównie. Zjemy sobie. O Jezu, wyjdź, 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 trój się. A ty co? Trój się. Morderco. Wiem, że to ja ich morduję, ale no co, to oni podchodzą. Chwilę, zaraz przejdę do niej, tylko sobie podjem, nie? Tak, i oczywiście trujemy każdego.
No oprócz tych swoich. No damy sobie to. No i to by było tyle. Będę szybszy. Od razu widać różnicę, a przynajmniej ja widzę. Nie wiem jak wy. Co to? Trzeba by go otruć, tego gnojka. No chcę to coś, chyba że ja to już mam. Co? Jak on mnie tak na hita zdjął? Co za idiotyczne. Dobra, bez komentarza. Ja już jestem dzisiaj wściekły. Po prostu. Za dupę, za dupę, za dupę. Nie, nie za dupę. No i mamy mózg. Kurczę. Nasz pierwszy móżdżek. Mały. Gratulacje, jesteś na najlepszej drodze do rozumu. Jej, to ja już nie mam rozumu? Tak, i będę drapieżnikiem oczywiście, nie? No i tak, tutaj mamy, tak, dwa. O. Nie, chyba tak, wszystko żarca. No dobra, dobra. Ukończyliśmy fazę komórki. Przechodzisz na powierzchnię planety. Czyli teraz tak, robimy tak. I wreszcie mamy w 3D, możemy sobie ten... Pozbywamy się tych główien. Czyli tak, robimy tak. Tak. Jakoś mniej więcej. Dobra, będzie tak. Przesuwamy tak. Tak. I będzie tak. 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 I tak. No nie?
Mm.
Tak. Powiększamy. Oczywiście. Tak. I pierwsze co dodajemy to nogi. Oczywiście nie będziemy skakać na jednej nodze.
Kurde. No ale a jak to sprzedać? Że nie aż takie, też nie takie cienkie. Okej, damy sobie te nóżki. Teraz damy sobie oczy. Ojej, o. Tak, co jeszcze? Szczękę damy. Jaką damy? Taką myślę. Truciznę damy tu. Napęd odrzutowy tu. Tu jest do skradania się, to damy sobie tak. Nie, o tak. I do skoku to damy sobie tak na kolankach i pomniejszymy troszkę. Dobrze, i teraz kolor. No i to by było na tyle w tym odcinku, jak już to zrobię, nie? Co ja chcę, co ja chcę? Weźmiemy to. I teraz... Nie, chwila, chwila. Damy detale. Tak. I to damy tak. O, bardzo ładnie. Powłoka damy tak. Podstawa. Taka. Nie, taka. Tylko że bardziej biała? No, jest dobrze. I to by było na tyle. Jeszcze zobaczymy tylko cutscenkę, jak wychodzimy na górę. Znaczy cutscenkę, ogólnie scenkę. Oczywiście teraz tak będzie. Przewinę to wam. Albo nie, albo tak. O i scenka.
Tak, zobaczymy tylko to. Tak, tak, tak. No i chwilę, ale tutaj nie będę kłasić. Tak więc zapis. No i to by było na tyle. Cześć.